Hejka kochani, witam was serdecznie w kolejnym odcinku z serii <clears throat> Moje wakacje. Właśnie wstałam, wypiłam herbatkę ziołową, <clears throat> po której muszę około trzydzieści minut poczekać, aż y, będę mogła zjeść śniadanie. A w tym czasie sobie włączę znowu coś do oglądania, więc sobie obejrzę coś, zjem. No i może pójdę jeszcze dzisiaj do sklepu, coś tam sobie ogarnąć, kupić. Nie wiem, zobaczę. Yy, tak jak zawsze się widzimy, jak coś będzie się innego działo. No dobrze, <laughs> zjadłam śniadanie. Teraz idę na przystanek autobusowy, yy, ponieważ jadę do klubu, czyli na siłownię, do klubu fitness, aby załatwić pewną sprawę. No i tak gdzieś tak, bym powiedziała, na pięćdziesiąt procent. Dzisiaj jeszcze się z koleżanką spotkam że, i sobie tak um, pogadamy ze sobą. Jeszcze ona da mi znać, y, czy może, czy nie. Więc widzimy, jak będę szła albo będę wracała z galerii. No dobrze, już jestem w domu i więc tak, finalnie nie zawiesiłam karnetu, bo prawdę mówiąc nie upilała mi się pod względem finansowym, ale za to spotkałam się kole- z koleżanką i sobie pogadałyśmy o różnych em, sprawach, wypiłyśmy kawę i no, jak to dziewczyny, kobiety, pogadałyśmy sobie, tak jak mówiłam, o różnych sprawach. Teraz będę jadła obiad i coś tam sobie pooglądam. Jeszcze miałam dla kogoś coś nagrać i tak myślę, jak zjem, odpocznę chwilę, to nagram i spróbuję wysłać pomimo słabego, bym powiedziała, internetu, bo naprawdę i z tego co widzę, coraz większy upał się robi, gdzie po prostu przez ten upał się nic się nie chce, prawdę mówiąc, robić, więc widzimy się tak jak zawsze. No dobrze, więc tak, ja już się do spania szykuję, jak widać jestem w piżamie, oglądam sobie dość stary serial, który zaraz wam powiem, z którego um, jest roku, ale jak na stary, bym powiedziała, serial, to nawet bym powiedziała jest fajny. On kiedyś leciał w telewizji. Mm.
To jest... Czekajcie. Tylko znajdę to. A ten serial jest z, z dwa tysiące szóstego roku, więc nie aż taki stary, jak na film to dość taki, bym powiedziała, stary. Ym, więc, więc prawdę mówiąc, tak mi minął dzień, że um, byłam, się spotkałam z koleżanką w galerii. Dzisiaj coś tam na Sheinie sobie y, zamówiłam i jeszcze mi tam <laughs> została takie luźne pieniądze, tam około sto trzydzieści złotych, tak luźne, bo jeszcze muszę dziadkowi oddać dwieście um, złotych. I prawdę mówiąc, nie mogę się doczekać tej trzeciej paczki z Sheina, gdzie przyjdzie ta drukarka um, do naklejek. I tak myślę, może wam nagram test tej drukarki. Pamiętam, że miałam wam nagrać test do czyszczenia tych pędzli, maszynki. Um, ale spokojnie jeszcze i pamiętam o Rumtumie. Wszystko po kolei postaram się wam nagrać. Yy, wiadomo, nie od razu, ale po prostu no, postaram <laughs> się spełnić te obietnice. Tak samo odnośnie ty, yy, se, um, recenzji o następcach, tak samo. Um, prawdę mówiąc, póki co to nie mam chęci, aby nagrywać z tego powodu, że mam mega wolny internet. Na razie jeszcze grafiku na sierpień nie ogarnęłam, więc tak to bym powiedziała na ten moment to wszystko wygląda. Nie udało mi się kupić sobie tego najnowszego dodatku yy, Zakochaj się, więc podejrzewam prędzej w sierpniu sobie kupię ten dodatek i, że tak powiem, w sierpniu wam yy, będę grała i w sierpniu no, wszystko się zacznie z tym dodatkiem, więc ja, jak nie w sierpniu, to chyba we wrześniu. Dobra, ale po prostu na pewno kupię, ale w późniejszym czasie, więc ja już będę kończyła ten odcinek. Jak zasnę, to zasnę. Łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Do zobaczenia. Cześć!